Najlepsze triki do szpanowania. Zapraszamy do odcinka. W dzisiejszym odcinku mam dla Was coś specjalnego. Są to triki, ale nie triki do 1 na 1, tylko triki, którymi możecie się pochwalić przed rodziną, przed znajomymi czy przed kolegami na boisku. Zapraszam bardzo serdecznie. To jest jeden z prostszych trików, polega tylko na podbiciu piłki. Jest bardzo łatwy, a nawet się przydaje czasem podczas meczów. Polega to jedynie na tym, że kiedy mamy piłkę na ziemi, wystarczy, że włożymy piłkę pod kątem i uderzymy ją, podbijając ją tym samym do góry. Czyli wygląda to tak. Można ją wtedy jeszcze złapać, czyli że robimy tak i idziemy na mecz. Idziemy sobie na boisko. Fajne, łatwe i naprawdę bardzo praktyczne. Mniej więcej takim kątem uderzamy piłkę poduszkami i łapiemy ją. Warto sobie kilka razy tak poćwiczyć. Można sobie spróbować właśnie na początku tak, podbijać, nie od razu łapać, tylko tak podbijać, aż się w końcu zacznie udawać. To jest bardziej taki, można powiedzieć, piłkarski trik, ale również jest związany z koszykówką, bo piłka do kosza się jest twardsza i też się fajnie odbija. Polega to jedynie na takim fajnym ruchu, kiedy sobie biegniemy właśnie w ten sposób i w tym samym momencie odbijamy piłkę kolanami. Tak samo jakbyśmy odbijali piłkę ręką, to ma być taki ruch razem z piłką przez jakiś czas. To tak samo jest właśnie z kolanami. Przydaje to się na streeta, na przykład w filmie Crossover było tak, że gościu szedł sobie i potem zaczynał normalnie kozłować. Jeszcze jednym jest taki bardziej rozciągliwy, można powiedzieć, to jest trik. Kiedy rozszerzamy nogi, zginamy się do tyłu i piłkę przekładamy pod nogami. Podczas mijania to się mało przydaje, ale to jest taki luźny ruch, właśnie żeby tak można było sobie zrobić. Oczywiście najbardziej popularne kręcenie piłką na palcu. Łapiemy sobie piłkę tak, kiedy ręce mamy naprzeciwko twarzy i ją rozkręcamy tuż na palec. No wiadomo, na początku nasz palec nie będzie nas słuchał, bo nie jest tak sztywny. Może się czuć niepewnie z takim właśnie trikiem. Najlepiej sobie kręcić na paznokciu, bo wtedy nam się piłka dłużej kręci oczywiście. No i rozkręcamy w ten sposób i próbujemy złapać na palec. To jest oczywiście ciężkie, no ale z czasem to wychodzi. No i ostatnie zostało tornado rękami.
Czyli to jest coś takiego, kiedy rozkręcamy sobie piłkę, podobnie tak jak na palcu, i próbujemy ją złapać właśnie w tym momencie na ręce, żeby ona nam się sama okręciła. Musimy też wykonywać właśnie taki ruch, mniej więcej, razem z piłką. To ma być tak samo jak w tańcu. I ona nam się kręci samo praktycznie. To ma być taki ruch właśnie mniej więcej. To na tyle w tym odcinku. Dzięki, że byliście. Za niedługo doczekacie się trzeciej części trików, bo szykujemy dla Was naprawdę fajny odcinek, także zostańcie z nami, zostawcie suba razem z dzwonkiem, żebyście mieli powiadomienia o trikach do 1 na 1 trzeciej części. I zapraszam oczywiście do poprzednich. Bucket and shooting. Zapraszamy do odcinka.